Nazywam się Kamila Jakubowska i witam Cię serdecznie w podcaście Kobieta i argumenty, audycji o negocjacjach w kobiecym wydaniu, w której ja i moi goście zgłębiamy, jak prowadzić rozmowy, by osiągać najlepsze rezultaty. Wszystkie odcinki podcastu znajdziesz na www.kobietaiargumenty.pl/audycja. Ale to nie koniec zaproszeń. Dołącz do grupy na Facebooku Kobieta i Argumenty, w której znajdziesz lekcje o sztuce osiągania oraz weź udział w webinarze Jak negocjować pieniądze bez poczucia winy i dobrze zarabiać. Termin najbliższego webinaru znajdziesz pod adresem www.kobietaiargumenty.pl/kalendarz. Cześć, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w podcaście, w którym to ja tym razem będę prezentować, co wiem o negocjacjach w ramach postanowień noworocznych. Wierzę, że dotarła do Ciebie już ta wiadomość. Zmieniamy troszeczkę formułę podcastu i oczywiście, że będą inspirujące rozmowy z bardzo ciekawymi osobami. Mamy już kolejkę bardzo, bardzo ciekawych gościń, które wystąpią u nas w podcaście. Nie tylko gościń, będą także panowie. Natomiast chcę i chcemy razem z moim zespołem najlepszym na świecie, żeby widać było także to, co ja wiem o negocjacjach, tak żebyś ty mogła także korzystać z tej wiedzy, albowiem celem istnienia projektu Kobieta i Argumenty jest, żeby Polska była pełna kobiet, które potrafią iść po to, czego chcą, pragną, pożądają i o czym marzą. I ty masz być jedną z tych osób. A tematem dzisiejszego odcinka są pieniądze, wszakże o kasę tu generalnie chodzi. Negocjacje w biznesie dotyczą głównie pieniędzy, chociaż okazuje się, że to zwykle jest tylko jeden z elementów, które się negocjuje i w efekcie trzeba ponegocjować także szereg innych rzeczy, żeby móc spokojnie rozmawiać także o pieniądzach. Przygotowałam kilka pytań, na które chcę dla Ciebie odpowiedzieć. Działajmy, przejdźmy do rzeczy. Pierwsze pytanie, które mi się nasuwa, gdy pracuję z kobietami, kiedy uczę je negocjować, kiedy uczę je przedsiębiorczości, kiedy uczę je, jak mają osiągać jednocześnie budując relację biznesową. Dlaczego negocjowanie pieniędzy jest takie trudne? Dlaczego to jest takie trudne? Dlaczego nam, kobietom w szczególności, sprawia to tak ogromny problem?
Kiedy na początku mojej pracy trenerskiej i przedsiębiorczej zrobiłam ankietę wśród kobiet, co sprawia im trudność w negocjacjach, na pierwszy plan wyszły trzy rzeczy. Pierwszą były pieniądze. Drugą były emocje, które rzekomo przeszkadzają kobietom w negocjacjach. Ja się z tym kompletnie nie zgadzam, ale o tym będzie w innym odcinku. I trzecia kwestia to było, żeby nie dać się zagiąć i zagadać. No ale dzisiaj skupiamy się na temacie pierwszym, na negocjowaniu pieniędzy. Moim zdaniem pieniądze, rozmowa o pieniądzach, zwłaszcza w momencie, kiedy sprzedajemy, zwłaszcza kiedy jesteśmy na początku swojej drogi przedsiębiorcy, rozmowa o pieniądzach oznacza wycenę swojej propozycji. Wycenę, ocenę oznacza cenę, rozmowa o pieniądzach oznacza cenę za to, co ty proponujesz. <clears throat> I pozwolę sobie zwrócić nieśmiało uwagę, że jeżeli ktoś nie był w szkołach biznesu, a nawet jeżeli w nich był, chyba nie znam takiej osoby, która zaczęła działalność gospodarczą po ukończeniu stosownej szkoły. Chętnie poznam, jeżeli są takie i słuchają, to zapraszam do kontaktu. Będę wdzięczna za wasz wgląd w temat. Generalnie zaczynamy działalność gospodarczą wychodząc z jakichś firm, a wcześniej w firmach pracowałyśmy po ukończeniu edukacji publicznej. Ja osobiście mam ogromny, ogromny dystans do tego, czego uczy nas edukacja publiczna. Mam czwórkę dzieci, wszystkie są w szkołach, no teraz już nie wszystkie są w szkołach publicznych i obserwuję, czego te dzieci są uczone i patrzę wstecz, czego ja byłam uczona. Wiele się nie zmieniło przez te 30 lat. I widzę wyraźnie, że jedna z rzeczy, które są na absolutnie ostatnim miejscu, to ocenianie siebie dobrze w edukacji. My nie jesteśmy uczeni oceniać się dobrze. Jesteśmy uczone polegać na ocenach innych osób, nauczycieli. Jesteśmy uczeni wszyscy, chłopcy też, bezkrytycznie poddawać się tym ocenom. Przecież nie wolno dyskutować z oceną nauczyciela, tak? I mamy je przyjmować po prostu. I nasze zdanie, nasza opinia na nasz temat, na temat naszego rezultatu, na temat naszych dokonań bądź w ogóle naszej pracy jest bez znaczenia. Natomiast w momencie, kiedy idziemy coś wyceniać, oceniać i proponować, ta ocena, nasza własna ocena jest kluczowa. A my nie umiemy tego robić, po prostu.
Tymczasem generalnie pieniądze to jest towar bardzo pożądany w systemie kapitalistycznym i każdy o nie walczy. I nie ma znaczenia, o jakich kwotach rozmawiamy. Nie ma znaczenia, niemalże nie ma znaczenia poziom zamożności osoby, która ma wymienić pieniądze na coś, co mu oferujemy. I tak każdy zapyta o upust. Niektórzy po prostu zapytają wtedy spoko, tak? Taka rozmowa jest stosunkowo nietrudna. Natomiast jeżeli ktoś zaczyna walczyć o te pieniądze, no to wtedy zaczyna być trudno, bo my z kolei nie jesteśmy konfrontacyjne, nie lubimy się konfrontować i niespecjalnie lubimy o coś walczyć. Wolimy, żeby poszło mięciutko i łatwiutko. Każdy by tego wolał, oczywiście panowie <laughs> też by tak woleli. Natomiast im chyba łatwiej, chyba, mówię chyba, po obserwacjach panów, którzy negocjowali ze mną, chyba jest im łatwiej powalczyć o coś dla siebie niż nam. No i właśnie, powalczyć o coś dla siebie. To jest bardzo ważne słowo, bardzo ważne stwierdzenie, bo jest kolejna rzecz. My, kobiety, jesteśmy, uważam, również skutecznie oduczane walczyć dla siebie, prosić dla siebie, postulować dla siebie. My dla wszystkich innych bardzo chętnie, dla firmy, dla szefa, dla rodziny, dla męża, dla dzieci, dla dobra ogółu. Bardzo chętnie, ale dla siebie? I to jest coś, co poniekąd odpowiada na moje drugie pytanie, które przygotowałam dla ciebie, co zrobić, żeby to takie trudne nie było, negocjowanie pieniędzy. I jak to odnieść do siebie? No, to wymaga dużej pracy z sobą i nauki asertywności, aby umieć prosić dla siebie w momencie, kiedy zaczynamy swój biznes i to, co oferujemy, jest naszym dzieckiem, naszym dzidziusiem ukochanym, to często mamy tendencję do odbierania krytyki naszych produktów jako krytyki nas samych, co nas wytrąca z równowagi. Natomiast to od naszej oceny samych siebie zależy, czy będziemy w stanie po pierwsze bronić wobec tej krytyki tych naszych towarów i usług i po drugie, czy będziemy w stanie prosić dla siebie o przyzwoitą, o wyższą cenę dla towarów i usług, które oferujemy. Prosić, czy nazwijmy to postulować.
No więc co zrobić, żeby to takie trudne nie było? Oprócz tego, że porządek w głowie trzeba sobie zrobić, jest parę rzeczy, które negocjatorzy po prostu robią. Robią to z automatu. Nikt, kto negocjuje zawodowo, nie siada do negocjacji z marszu, no chyba że jest do tego zmuszony sytuacją, ale wtedy zostawia sobie szereg furtek. Ale zobaczmy, co się robi z automatu, zanim się usiądzie do stołu negocjacyjnego. Po pierwsze, po najpierwsze, po najważniejsze, po kluczowe, jest to coś, co daje 70% szans na sukces, to dobrze się przygotować do negocjacji. W jaki sposób już mówię. No po pierwsze, dobrze się wycenić. Dobrze się wycenić, czyli po pierwsze nie pozwolić, aby cena, którą oferujemy w jakiejkolwiek sytuacji budowania tej relacji biznesowej, mogła zejść pod wodę, czyli po prostu żebyśmy sprzedawały poniżej kosztów. Dobra wycena to znaczy także jakieś porównanie się z konkurencją, obserwacja tego, co jest na rynku, wycena wartości, którymi wyróżnia się nasz produkt, bo wcale nie musimy sprzedawać naszych produktów po takich samych cenach jak konkurencja, ale musimy wiedzieć, co ile jest warte w tym, dokładnie w tym, co my proponujemy. Po drugie, uważam, że w szczególności my kobiety, przedsiębiorczynie, powinnyśmy <clears throat> dokonać dobrej separacji naszego celu negocjacyjnego i nas samych. To dotyczy negocjowania w absolutnie każdą stronę. Idziemy z jakimś celem, idziemy coś osiągnąć podczas rozmowy i w relacji z kontrahentem, niezależnie od tego, czy to klient, czy dostawca, czy pracodawca, czy urzędnik. Idziemy coś osiągnąć i często taka rozmowa schodzi na tor, gdzie zamiast celu nasz rozmówca zaczyna atakować nas. I ja osobiście uważam, że takie zachowania są albo oznaką kunsztu, albo oznaką słabości. Kunsztu dlatego, że tak robią wytrawni negocjatorzy, żeby swoich rozmówców wytrącić z równowagi, a potem osiągnąć to, co oni chcą. Natomiast jest to też sygnałem lęku, jakichś obaw u osób, które nie mają wielkiego doświadczenia negocjacyjnego i one wówczas, <laughs> że tak powiem, walą na oślep, czasami chwytając się wszystkiego, co przyjdzie im do głowy, co często kończy się agresją, a tu wygłoszę kolejny mój bardzo skrystalizowany pogląd, że najlepszą formą wywierania wpływu jest agresja. Dobrze, przyjrzyjmy się dalej, co warto zrobić, żeby negocjowanie nie było takie trudne. Negocjowanie owych pieniędzy. Dobra analiza potrzeb klienta, do którego się wybieramy. No i tutaj można powiedzieć ojej, ale to każdy ma inne potrzeby. Sama się borykałam z takimi rozterkami. Przecież jak ja mam zaspokoić potrzeby każdego klienta, każdy chce czego innego, każdy ma inny pomysł na to. Tak, w związku z czym troszkę musimy to odwrócić, a mianowicie dobierać klientów według kryterium potrzeby, którą my zaspokajamy. I z takimi klientami dopiero rozmawiać. Wtedy będzie o niebo łatwiej. Tu jesteśmy o jeden krok od dobrego marketingu i dobrego zbudowania awatara idealnego naszego klienta, ale myślę, że o tym w innym odcinku. I kolejna rzecz, którą my musimy zrozumieć i wiedzieć, to w jaki sposób ja tą twoją kluczową potrzebę, kochany kliencie, zaspokajam. W jaki sposób ja ci pomagam. Jeżeli umiemy o tym mówić otwarcie, autentycznie, bez zająknięcia, to nie znaczy, że nie wolno się jąkać. Wolno się jąkać. Nawet ja się jąkam, nagrywając ten podcast dla ciebie, mimo że to absolutnie moja działka, mój teren, mój temat, moja specjalizacja. Dalej się jąkam i nie mam z tym żadnego problemu. Jąkać się można, nie wolno się zająkiwać pod tytułem nie wiem, co mówię, bo takie rzeczy klient wychwyci. Natomiast klient musi mieć jasność i pewność, że ty zaspokajasz jego potrzebę i że to dla niego będzie warte tych pieniędzy, które ma ci zapłacić. I kolejna rzecz, która może sprawiać problem kobietom, właśnie w kontekście tego, że my nie jesteśmy uczone, jesteśmy uczone skromności, a nie jesteśmy uczone mówić o sobie dobrze i prezentować się w najlepszym świetle. Mianowicie trzeba umieć mówić o tym, w jaki sposób, kochany kliencie, zaspokajam twoje potrzeby bez niepożądanej i fałszywej skromności.
Skromność w wymianie biznesowej, w negocjacjach jest absolutnie ostatnią rzeczą, która powinna się podczas tych negocjacji pojawić. I żeby dobrze negocjować pieniądze, musimy coś zrobić z naszą skromnością. Kolejna rzecz, która bardzo ułatwia negocjowanie i osiąganie w takiej wymianie, w budowaniu relacji, jest jasność swoich własnych celów biznesowych i skorelowanie ich, czy też wyekstrahowanie z nich celów negocjacyjnych w tym konkretnym przypadku. Cel biznesowy nie jest równy celowi negocjacyjnemu i aby dobrze negocjować, trzeba mieć klarowność jednego i drugiego w głowie, w założeniach swoich, w tym, co spiszemy sobie na mapie negocjacyjnej, z którą się udajemy na każde negocjacje. Na każde negocjacje idziemy z mapą. Materiałów o mapie szukaj w kolejnych podcastach oraz na grupie. I coś, co bardzo, bardzo, bardzo ułatwia i uwalnia, jest dobra batna. Best Alternative to Negotiated Agreement, czyli alternatywa. I alternatywa może być wielowymiarowa. Oczywiście po pierwsze, <laughs> na przykład jak nie ten klient, to inny. Po drugie, ja muszę wiedzieć, co się stanie, jak się z tym klientem nie dogadam. To też jest jakaś alternatywa. Czasami jest tak, że tylko ten klient i żaden inny, przynajmniej tak nam się wydaje, a nawet bym powiedziała, że zwykle jest to jakieś wydawanie, jakieś przekonanie, że jeżeli nie ten klient, to żaden inny. I że jak się z tym nie dogadam, to będzie tragedia. To trzeba wyjąć sobie z głowy takie przekonanie i dopuścić, że z takim się nie dogadam i co wtedy się wydarzy? Mieć scenariusz na taką okoliczność. Dlaczego to ważne? Ano dlatego, że my, osobniki Homo sapiens, bardzo nie lubimy nieznanego. I jak coś jest nieznane przed nami, otwiera się jakaś nieznana przestrzeń, nieznane pole, to bardzo się boimy tam wejść. W związku z czym jak podczas negocjacji zadzieje się właśnie coś, co jest już znane nam, przemyślane, obmyślane, obwąchane, wtedy przestaje nas tak strasznie przerażać, a redukowanie poziomu strachu podczas negocjacji jest bardzo wskazaną czynnością. No dobrze. Kolejne pytanie, które mam dla Ciebie. Co jest kluczowe w negocjowaniu pieniędzy? I myślałam wczoraj nad tym, jak odpowiedzieć na to pytanie dla Ciebie i przez sporo lat doświadczeń negocjacyjnych i jako kupiec korporacyjny, i jako przedsiębiorczyni dochodzę do wniosku, że wartość pieniądza jest bardzo subiektywna.
Wartość pieniądza jest subiektywna. I nawet dla dwóch osób 100 zł ma subiektywnie inną wartość. I jeżeli zestawić wartość pieniądza z wartością usług lub towarów, które proponujesz, one też będą wyglądały inaczej. I weźmy za przykład meble drewniane, ręcznie robione, wykańczane. No tak nie do końca ręcznie, bo w tej chwili jakby ktoś miał heblować, to chyba nie wyprodukowałby nic na czas, ani nie, przymierałby głodem prawdopodobnie. Ale na tyle ręcznie, że nie jest to produkcja Ikei masowa i na wielką skalę. I załóżmy, że taki mebel drewniany chce kupić ktoś, kto po prostu szuka stołka do biurka. Takie krzesło chce kupić. Albo i weźmy drugą osobę, która szuka do domu, który wykańcza w stylu rustykalnym. Jest to dom na wsi, drugi dom, ten wypoczynkowy dom, wykańcza go w stylu rustykalnym i szuka mebli drewnianych, ręcznie robionych, najlepiej w ogóle z takimi wadami ludzkimi, z niedoskonałościami, tak żeby był naprawdę, naprawdę rustykalny. I oboje ci klienci dostają cenę, takie krzesło kosztuje 650 zł. I osoba, która wykańcza dom w stylu rustykalnym, usłyszy tą cenę i myślę, że się nad nią zastanowi. Może jeszcze poszuka, może jeszcze oceni, czy to rzeczywiście jest warte tych pieniędzy dla niej, czy ma tyle pieniędzy, żeby kupić te meble, jeżeli właśnie te meble tak się podobają i mają te wady, te niedoskonałości, i mają sęczki, i mają jakieś krzywości i są takie samorodne i w ogóle są takie ach i och, no to prawdopodobnie te 650 zł <clears throat> będzie mniej warte niż to najpiękniejsze na świecie krzesło. Natomiast osoba, która po prostu szuka czegoś pod tyłek, za przeproszeniem, żeby usiąść przy biurku i wygodnie pracować, powie: ile? Ale ja chcę po prostu usiąść. Ja myślałem o 80 zł. No dobra, 120, ale 650? W życiu przecież to nie jest tyle warte.
Każdy widzi wartość inaczej. No, twoim zadaniem w tym momencie jest szukać tych osób, dla których wartość ma nie tylko to, że mogą usiąść, ale wartość ma także to, że ten mebel właśnie tak wygląda. Zachowuje naturalny kształt drewna i tak dalej, i tak dalej. I niezależnie od tego, z kim rozmawiamy, czy jest to w pionie, w poziomie, z dostawcą, czy z klientem, z pracodawcą, menadżerem, czy z pracodawcą, przedsiębiorcą, to, co mamy do zaproponowania, musi być warte więcej dla tej osoby niż pieniądze, które ma dać za to. Wtedy mamy gwarancję sukcesu. I warto przed negocjowaniem, <laughs> pójściem negocjować ceny, stawki wyższe lub podwyżki lub ceny nie niskie i nieporównywalne z konkurencją. Warto jest się zastanowić, co dla tej osoby będzie warte najwięcej i później właśnie tą wartość eksponować w przedstawianiu propozycji. Spójrzmy na to. Dla przedsiębiorcy zawsze najważniejszy będzie rozwój jego biznesu, podtrzymanie stabilnego funkcjonowania jego biznesu, stabilne przychody, większe przychody, dobre przychody, dobre dochody. Te rzeczy zawsze będą przekonywać przedsiębiorcę. Menadżer w firmach większych, mniejszych zawsze będzie miał jakieś wskaźniki i jakieś cele postawione przez jego własnego pracodawcę, przez przedsiębiorcę. I to te cele będą zawsze, realizacja, przyczynianie się do realizacji jego celów zawsze będzie dla takiego menadżera bardziej wartościowe niż pieniądze, które ma na to wyłożyć. No oczywiście zawsze będzie spowite jakimś budżetem, jakimiś widełkami, ale jeżeli będziesz dostarczać takiemu menadżerowi coś naprawdę mocno przyczyniającego się do realizacji jego celów, być może będzie w stanie i z budżetem coś zrobić, żeby wytrzasnąć więcej pieniędzy na Twoją propozycję. A jeżeli chodzi o klientów, Prosta sprawa. Musimy zrozumieć potrzebę klienta i przedstawić mu dokładnie to, co on by chciał usłyszeć, dokładnie to, czego on potrzebuje, dokładnie to, co go boli lub z czym się boryka w swoim wyzwaniu i dostarczać mu naszym dobrem, naszym towarem lub naszą usługą to, co pomoże mu zrealizować jego własne cele. Tak jak w przypadku przedsiębiorcy. Dobrze, spójrzmy dalej na czwarte, ostatnie pytanie. A jak już wiem, co dla kogo jest istotne i cenne, to co mam im powiedzieć? Po pierwsze, złóż propozycję. Złóż propozycję, która będzie się składała z tego, co cenne dla tej osoby. Tam oczywiście musi być propozycja tego, co ty masz do zaoferowania, ale osobiście uważam, że takie dopieszczenie oferty pod bardzo konkretną osobę, tą konkretną osobę, z którą idziesz rozmawiać, może być strzałem w dziesiątkę. Czyli podkreśl. Podkreśl to, co dla tej osoby w twojej ofercie może być najważniejsze. Dokładnie według tej analizy, którą przed chwilą przedstawiałam i dla przedsiębiorcy, i dla menadżera, i dla klienta. Przedstaw je tak, żeby twój rozmówca widział, że to, co oferujesz, może być dla niego znacznie więcej warte niż te pieniądze, które on ma tobie zapłacić. I w momencie, kiedy idziesz rozmawiać, kiedy idziesz oferować, w momencie, kiedy idziesz przedstawiać swoje propozycje z założeniami, że to, co oferujesz, jest dla twojego rozmówcy warte więcej niż pieniądze, pamiętaj o jednej rzeczy. Jeżeli on w ogóle podjął, on czy ona, podjął z tobą rozmowę, to oznacza, że w twoich propozycjach widzi szansę dla powodzenia swoich własnych projektów, swoich celów. Inaczej w życiu nie poświęciłby czasu i uwagi na rozmowę z tobą.
To jest moment, kiedy ty masz szansę, korzystając z tej jego uważności, z tej jego ciekawości i z tej jego potrzeby, masz szansę dowiedzieć się, co tak naprawdę dla tego klienta jest ważne. To jest twoje 5 minut. Na tym polegają negocjacje. Nie na szarpaniu się o kasę, tylko na tym, żeby dobrze zrozumieć potrzebę twojego rozmówcy, dopytać, pytać tak długo, aż zrozumiesz. Masz już tą uważność, masz 100% fokus na siebie i na twoje pytania i na twoje ciekawości. Wykorzystaj ten moment i dowiedz się najwięcej, jak możesz, po to, żeby złożyć ofertę, złożyć propozycję właśnie w 100% nawiązującą do potrzeby klienta. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli masz pytania, jeżeli masz jakieś swoje ciekawości albo chciałabyś się dowiedzieć więcej, zapraszam na grupę na Facebooku Kobieta i argumenty i tam możesz zadawać pytania. Do usłyszenia. I to tyle w dzisiejszej audycji, ale nie żegnam się z Tobą, lecz mówię do zobaczenia na grupie Kobieta i Argumenty i na webinarze Jak negocjować pieniądze bez poczucia winy i dobrze zarabiać.